Buzi i sprawdzamy, czy ktoś oddycha. A jak to robimy? Przykładamy rękę i nasze ucho stawiamy gdzieś 5 cm nad ustami. Dlaczego? W Lidzbarku jest fajnie, bo jest cicho i spokojnie, prawda? Jeżeli byście pojechali do Warszawy i spróbowali posłuchać, czy ktoś oddycha na ulicy Marszałkowskiej, gdzie jeździ tramwaj i 1000 samochodów na sekundę, to nic nie usłyszycie. Więc musicie, pamiętajcie, przykładacie rękę, ucho i przez 10 sekund, uwaga, to jest bardzo ważne, 10 sekund słuchacie, czy ktoś oddycha. Dlaczego? Kto mi powie, ile człowiek oddycha na minutę?
10 sekund. Człowiek oddycha 10 sekund na minutę.
Znaczy nie. Ile razy oddycha na minutę? Ile jest oddechu?
10.
Więcej?
5.
No jak myślicie?
Około 60.
Nie, potem to byś musiała oddychać tak. Bo to jest raz, dwa, trzy, tak jak sekundy.
Jak piesek.
Człowiek...
20.
Jesteś blisko. Jak biegasz, to oddychasz około 25, wam pomaga.
30.
Za dużo.
3, 26.
26 to jak mocno biegniecie, jesteście zmęczeni, to oddychacie 26 razy.
15.
Dobrze, trafiłaś. Między 14 a 16 razy człowiek oddycha, tak? Więc jeżeli chcemy, jakbyśmy zrobili o tak i od razu głowę zabrali, to nawet jeżeli on by był akurat wtedy wdech, przerwa i my podnosimy głowę i wydech. I mówimy, no nie oddycha, tak? Czyli okazałoby się, że każdy z nas nie oddycha, bo akurat wtedy sobie miał przerwę w oddychaniu i robił akurat wdech, tak? Dlatego ważna jest taka postawa. Ucho słyszymy. Jeżeli nie słyszymy, bo jest głośno, to czujemy na policzku, że ktoś wydycha, bo to że tak powiem, czuć na policzku, a jeżeli nie wiem, no mamy sytuację, że jest duża ulica, tylko cokolwiek, to widzimy to na ręce, tak? Że podnosi nam się pod ręką ciało człowieka, jeżeli jest to dość ważne dla nas. Także tak, potem co musimy zrobić? Stwierdziliśmy, że tak, osoba, że tak powiem, nie oddycha, jest nieprzytomna, czyli nie reaguje. Co robimy? Kto wie? Było na dzień dobry? Co mówiłaś?
Dzwonimy po pomoc.
Dobrze, dzwonimy po pomoc, a jaki jest telefon na pogotowie? Dobrze, 999 albo 112.
112.
Obojętnie na który telefon zadzwonicie, zawsze dodzwonicie się do centrum, które zarządza, że tak powiem, całym ratownictwem. Czyli jest tam policjant, strażak i pan z ratownictwa, tak? Obojętnie na który, czyli 112, 999, wszystko są połączone. W tej chwili karetki, które przyjeżdżają do Was, do naszego powiatu, są z Lidzbarka, wyjeżdżają tutaj niedaleko, ale wszystko jest